Wreszcie dochodzimy do e, tego krzyża, mamy pięćset lat.
Amen.
Tak. E, e, oczywiście są trochę były spory, czy rzeczywiście z Norymbergi przewieziony, czy gdzieś tutaj na Śląsku wykonywany. Ostatecznie jest jakaś zgoda, no, u nas biskup Jan Ochojs tutaj to y, przyjmuje tę wersję, że jest z Norymbergi. E, tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa. Jest taka rzecz ciekawa. To jest rzadki krzyż, który ma włosy.
Włosy.
I Baryczka miał, do tysiąc pięćset siedemnasty jest, zaczyna się oczywiście rewolucja Lutra i Baryczka, te krzyże były wyrzucane i Baryczka miał uratować ten krzyż, ten krzyż, przywieźć do Polski. Natomiast no to jest tradycja, ale, ale którą warto powiedzieć, że do czasów Lutra ten krzyż był, Pan Jezus był strzyżony i włosy odrastały. Natomiast jak, jak się zaczął, zaczął się luteranizm, przestały włosy odrastać. To jest taka tradycja, oczywiście nie wnikamy w to, w każdym bądź razie jest taki, taki znak, z tym, że to jest ta twarz, to jest e, krucyfiks, który był e, tam dziesięć lat temu, wydawał się taki, wiadomo, tyle tych świec, on był e, taki patyna na nim była, był czarny.
Ciemny tak.
Był odnawiany dwa tysiące dziewiętnasty dwudziesty i to jest teraz bardzo ładnie odnowiony. Proszę bardzo, pokażę, to są różne obrazy, kilka zdjęć z renowacji tego krzyża. Tam leżący, tutaj oczywiście pani zajmuje się, proszę. Tu widać te włosy, które leżąc, leżącego. Natomiast jest niesamowicie, zobaczmy, jak jest przedstawiane żyły, napięcie żył. Tam jest ręka też niewidoczna, ale też te, tak jak, jakbyśmy oglądali z bliska ołtarz Wita Stwosza, to te wszystkie, no niesamowicie musiał znać anatomię, żeby to wszystko przedstawić. Podobnie tutaj jest, jest tutaj też ten, ten Jerzy Baryczka, który przywiózł ten, ten krzyż do, do, do Polski.
Realistyczny.
Dobrze. I no, tak wygląda po Po renowacji Konferencja Episkopatu Polski zaczęła się w Warszawie właśnie mszą świętą i zaczęło, rozpoczął się trzy dni temu rok takiego uczczenia tego krzyża, pięćsetlecia przywiezienia go do Polski. Jednocześnie no, Wielki Post jest takim czasem, że zachęcamy się wzajemnie, żeby przed tym krzyżem się pomodlić, bo to jest krzyż cudowny. W Warszawie jest chyba oczywiście obraz Matki Bożej Łaskawej, ale to jest chyba najbardziej taki, no, najbardziej znany, naj, najbardziej tradycyjny, w tym sensie długo, długo trwający w historii, z historii Warszawy związany przedmiot, przedmiot kultu. Krzyż późnogotycki, tak, proszę bardzo. I wreszcie, ponieważ ja trochę sprawuję liturgię ormiańską, jestem wirtualistą, więc na koniec już krzyż, krzyże ormiańskie. To jest, proszę Państwa, z dwunastego wieku, taki Goszawan klasztor. Zobaczcie, tak, ponieważ w Armenii jest mało drzew, tam jest dużo kamieni natomiast. Są przepiękne, poza tym jest dużo tego kamienia nie takiego po, powulkanicznego, czyli są w różnych kolorach, jak te budynki są często z kamienia. U nas cegła widać, tam jest kamień. I również krzyży drewnianych jest bardzo mało. Natomiast są krzyże kamienne. I te krzyże bardzo rzadko jest przedstawiona postać Chrystusa, natomiast prawie zawsze to jest krzyż drzewo życia, krzyż kwitnący. Tam u góry, gdybyście widzieli, też jest wniebowstąpienie, ale zobaczcie, krzyż, który ma te liście, ma, no, nie, nie wiadomo, jako granaty. Granat jest takim symbolu, symbolicznym owocem Armenii. Na dole jest, jest symbol kuli ziemskiej, czyli krzyż, który stoi na, na kuli ziemskiej. On nieraz jest przedstawiany takie, takie kręcąca się kula, znaczy tu, tu trochę podobny w środku jest symbol wszechświata i wieczności, że pokazanie, symbol wszechświata. Chrystus, który oczywiście przynosi zbawienie dla całego świata. Chyba późniejszy jest motyw ten, który był w teologii od drugiego wieku, w apokryfach może od czwartego wieku, mianowicie, że na Golgocie był grób czyj? Adama.
I kiedy Chrystus, kiedy Chrystus umierał, skały pękały i krew, która płynęła z krzyża, spłynęła na krople, i tak jak mówi Grzegorz, nieliczne krople krwi odnowiły Adama. Na czaszkę. Stąd nieraz czaszka Adama, później jest kula ziemska i na tym stoi krzyż. Tak jest często pisane. Ale tutaj jest, jest przeświat. I są te przepiękne motywy, które są, to jest haczkar, hacz to jest krzyż, kar to jest kamień po, po ormiańsku, czyli krzyże kamienne. One są wszędzie. Są takie cmentarze, taki Noratus najsłynniejszy, gdzie jest kilka tysięcy krzyży kamiennych. Na każdym grobie jest krzyż kamienny. To jest niesamowite takie. Jest. Dobrze, i jeszcze pokażę chyba z jeden, a tu są takie przykłady krzyży kamiennych, właśnie tych haczkarów, często są napisy, nieraz tam gdzieś na dole jest przedstawiony fundator. I w Polsce jest obecnie takich haczkarów chyba z piętnaście. Między innymi jest może nie najbardziej charakterystyczny, ale taki, jaki był wtedy do dyspozycji, jest na sam koniec haczkar, który jest przy świątyni Opatrzności Bożej, który jest flaga, flaga armeńska i flaga polska. On był, był poświęcony w dwa tysiące piętnastym roku. Była rocznica, setna rocznica ludobójstwa Ormian. I wtedy ten krzyż był tutaj postawiony. On no, nie jest taki, naj, taki najbardziej charakterystyczny, ale też jest, jest to krzyż jako e, symbol życia. Proszę Państwa, tyle miałem do powiedzenia. Jeżeli byłyby jakieś głosy do powiedzenia w dyskusji, to bardzo, bardzo proszę. Może za mało wszedłem w, tak w teologię, tych znaczenie, ale chciałbym, żeby to była podstawa do rozważania, czym jest krzyż w naszym życiu, czym jest krzyż dla mnie. Oczywiście krzyż, jeśli mówimy krzyż, no to myślimy o Chrystusie na krzyżu, czy o samym Chrystusie, o ukrzyżowaniu. Także...